Siemaneczko, z tej strony Krystian, jest to kolejny odcinek w FS15, typowa polska wieś V3. Towarzyszą mi dzisiaj ta banda, jakby to wysłowić się, debili, Dominik,
Siema.
Damian i Kamil.
Siema.
W dzisiejszym odcinku będziemy akcja wywożenie gnojowicy na pole Ursus C360 3P z beczkowożem. W poprzednim odcinku robiłem obornik. To więc zaczynamy. Obornik będzie jutro, mi się zdaje, dodany. Tak gdzieś myślę. Odcinek z obornika jutro, dzisiaj go może sobie wyrenderuję. Zobaczę jeszcze, ale teraz zaczniemy wywozić gnojowicę na pole. Aha, i takie mam do was pytanie, czy robić mapkę pod wersję zimową, czyli zimę, przez parę odcinków. Jak, chłopcy, co o tym myślicie?
Nie opyla się.
Nie opyla się. No tak się zastanawiałem, no ale może macie rację.
Nie.
Bo się zima skończyła, to
W sumie masz rację.
się nie opyla.
No a tak to co tam u was, nie wiem, jakiś temat może ciepniecie? Zarzućcie jakiś temat, bo sztywno jak nudy. Panowie.
Dobra. No to tak, no to co tam robisz?
Ni chuja.
Gnojowice na pole wywożę.
Dobry.
Czołem, czołem, pierdolnij się kołem.
Dominik, ogarnij się, nie pij tyle.
Zęba żeś mi chyba.
Bo się kompromitujesz normalnie.
Co tam Alojz powie dobrego?
Nic nie powiem, dobrze jest, gnojowice rozwożę.
Zdrasuj się po prostu.
Tak, żebyś wiedział.
Nie, ja do roboty. Alojzu,
No.
pijemy za tydzień u siebie?
Ja, pijemy, jakie pijemy, przyjedziecie, ale czy pijemy, to jeszcze okaże się.
Alojz, ja zadzwonię do ciebie.
Dobra, dobra, bo widać, że na was stan dzisiejszy to nie pozwala, żeby pić.
O, nieładnie.
No bo tak, żeście się na początku zachowali, no to tak jakbyście byli pod presją, pod alkoholem.
No, można tak powiedzieć.
O! No przyznajcie się, co za żeście coś tam dzisiaj obalili?
Ja nic, nic.
A Damian i Dominik?
Nie wiem, jakiś mefedron albo coś.
Ja, Spiritus!
Spiryt.
Spirit!
No.
Nie wiadomo.
Spiryt pili.
Ale mniejsze o to, wracając do tematu, może zima to nie za bardzo, żeby teraz dawać, ale tak jak mówiłem, podawajcie typy, co w drugim sezonie, jakie maszyny, jakie tam różne rzeczy, co pozmieniać. Sorry za te lagi jeszcze raz, ale no naprawdę nie wiem, dlaczego mi to laguje. 69 FPS-ów nagrywam i mi laguje, nie wiem dlaczego. Mi się zdaje, to nie będzie chyba tak za długi odcinek, mi się zdaje, to będzie taki jeden zaś chyba z krótki. Tak podejrzewam, ale nie wiem. I tak jak mówiłem, w tym tygodniu, bo pod tamtym odcinkiem mówiłem, w tym tygodniu nowa seria ruszy, PGR pomoże, prawda, Kamil?
Tak, tak.
No, bo ja mody mam, ale nie wiem, kiedy je sobie wrzucę na komputer, bo nie miałem dzisiaj czasu. Może potem to będę robił, nie wiem, nie mam akurat pojęcia, ale na pewno je chyba, no na pewno w tym tygodniu ruszy. Bo mapę no musi, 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 mapę pobiorę i będzie git. A gdzie Damian?
Co?
Damian Dominika szedł odprowadzić.
No.
Czy go odprowadzić do domu poszedł?
Nie, ja tutaj tego typa poszedł odprowadzić.
Aha. No to dobrze, to spoko. I to tak myślę, mi się zdaje, tak na niedzielę będzie następny odcinek. Na pewno jakaś orka znowu będzie.
No dobrze.
No a ty, Kamil, co tam robisz?
A właśnie, patrzę na mody do LS-a.
A, myślałem, że też pykosz sobie w LS-a.
No, Damian przyszedł.
No, Damian, jesteś już.
A, won słone libe, won słone libe.
To Ptoku już poszedł, to dobrze, to on tam będzie dzwonił na pewno zaraz do mnie.
Za 10 minut.
No to zaś będę musiał cięcie specjalnie robić. To też jest...
O,
Co?
Nic, nic.
Czekajcie no, panowie. Zrobię no krótkie cięcie, czekajcie no. Dobra, jestem po krótkim cięciu, nie ma jeszcze z nami Dominika.
To co tam powiesz, Alojzy?
No co ci powiem, akurat teraz z beczką tyłuję.
A ty żeś był na praktykach? Nie.
Ja miał dzisiaj szkoła.
A, jak tam w szkole?
Dobrze, spoko, nie narzekam.
Dużo jedynek.
Nie, w pierwszym semestrze więcej było. Teraz już trochę lepiej.
A zaliczysz szkołę?
Zaliczę, a dlaczego by nie?
Nie, tak się pytam.
Nie, no zaliczę, nie, ja miał wszystko na pierwszy semestr pozaliczane.
A, to elegancko.
No. Dobra, akurat gnojowica mi się skończyła. Jadę się napełnić i pojadę na inne pole na pewno teraz. Wylewać gnojowicę. Jest ten Dominik, czy go nie ma?
Nie ma chopa.
No to rozumiem, że go nie ma. Mam nadzieję, że...
Co Co tam u Kamila?
Co? Co u Kamila?
U Prochoty, dobrze tam?
Bo ja wiem, chyba dobrze, nie wiem.
A gdzie on chodzi do szkoły?
No też do Olesna, on z Dominikiem...
Ptokiem.
On z Ptokiem do klasy chodzi.
Maszyną.
<laughs> Żebyś wiedział.
Pozdrowienia dla Prochoty.
No właśnie, dla Kamila. Właśnie, a ty, ty!
No.
Mundurowy, bo cię mundurowy nazwali, czy jak?
Strażak.
Bo właśnie, strażak, co tam u ciebie?
Elegancko, chłopie.
Powiedz mi, strażak, dziołcha, ja czemu, przyjaciółka Dominika, Ania, oglądał te filmiki, czy nie?
Ja oglądam.
Coś tam ci pisała na ten temat ostatnio.
Są fajne.
To bardzo mnie to cieszy.
Nie jeszcze.
Pozdrów ją tam ode mnie, powiedz, że bardzo mnie to cieszy, że powiedział.
No to w tej chwili pozdrawiamy Anię.
Tak, Damian właśnie pozdrawia Anię.
Z dedykacją od Damiana.
Co?
Z dedykacją od Damiana.
Tak, dedykacją od Damiana.
Oraz Ptaszyny. Oraz Ptaszyny.
Nie, ptaszyny nie będą wiedzieć.
Oka
Ptoka kolegi i tyle.
Ania, jak chcesz coś wiedzieć, to zadawaj pytania pod filmikiem.
Właśnie, o to chodzi, Ania. Pytania pod filmikiem i tyle.
Najważniejsze.
Tak.
Lajki, suby.
Like, subskrypcja, komentarz.
A jak nie masz konta, to sobie załóż.
Właśnie.
Właśnie. Gruby!
To.
Weź no, dawaj jakiś kawał, bo ci powiem, zaś będą narzekać, że nie ma kawałów.
A co super robi?
Długo się robi.
No sucho, sucho, no niestety słabiutko. Gruby, ty jakiś tam kawał.
Siwy dym.
<laughs> Żebyś wiedział. <coughs> Daj tam jakiś kawał.
O duchownych.
Co?
O duchownych.
O, może być duchowna, może być obojętnie jaki.
No, po mszy Jasio mówi do księdza. Pańskie kazanie było zajebiste.
<laughs>
Synu, nie możesz tak mówić. Ale pańskie kazanie było naprawdę zajebiste. Synu, opamiętaj się, póki możesz. Ale było tak zajebiste, że postanowiłem dać 1000 zł na kościół. Ksiądz odpowiada, pierdolisz.
Przez ten kawał aż mijaka zrobiłem.
<laughs>
Ale dobre, dobre, dobry kawał.
Powinno być przez ten kawał aż się wróciłem chyba.
Muszę się wrócić, bo zrobiłem mijaka przez ten kawał.
Ej, syn wraca do swojej wsi z Londynu.
No.
Ojciec na przywitanie mówi, o dobrze, żeś jest, idź wynieś łajno. A syn na to, what? A ojciec na to, what krowy i świni.
Aha, dobre.
Nawet nie wie, jak się coś zaśmiać.
No, bo to nie wiem, to nie było, zobacz. A tutaj było.
Co by tu dać?
Tutaj właśnie.
Kaczyńskim zobaczymy. Co Kaczyńscy robią na korcie tenisowym?
Kaczyński czy Kaczyńscy?
Co Kaczyńscy robią na korcie tenisowym?
No co?
Grają w siatkówkę.
<laughs> Dobre.
<laughs> Jedno Było dobre.
Mocne!
Ja
Dlaczego Kaczyński nie lubi Małysza?
Dlaczego?
Bo Małysz przeżył swoje lądowanie.
Aha, dobre.
Co to znaczy PiS? Alojz?
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia co.
Poleciał i spadł.
<laughs> Dobre. O, nie wiem.
Jej, to było dobre.
Kurde, mam problemy na klawiaturze tyłować z jakąś rzeczą, a co dopiero na kierownicy.
Co wyjdzie z połączenia Kaczyńskiego z Tuskiem?
Nie wiem.
Kaczor Donald.
Dobre. Za niedługo będziemy kończyć na pewno. Tyle wam powiem.
Ej, wiesz, kiedy wybuchnie trzecia wojna?
Kiedy?
Kiedy urodzi się trzeci Kaczyński.
<laughs> Dobre.
A trzeba coś nie dołącza.
Zobaczymy.
Mało mi... Ale dęba, o Jezus! Krzychu, koło żeś urwał!
Kadetem teraz!
<laughs>
A ten, kupiłem w lesie nowego Steyera, nie?
No.
Miałeś drzwi. Na drugi dzień już nie było drzwi.
Zajebany.
No. <laughs>
No na serio, na drugi dzień.
Ruscy zajebali!
No normalnie drzwi zajebali. Fajnego Steyerka sobie kupiłem.
To ci współczuję.
I wszystko jest. Na drugi dzień zajebali mi lewe drzwi.
To ci współczuję. Albo żeś kaś urwał, żeś przepił.
Nie, to do Kaścika to było, nie śmigamy. Funkielnówka.
Ej, kilku robotników niesie fortepian na 10. piętro.
Co niesie?
Fortepian, kilku robotników niesie fortepian na 10. piętro.
No.
Są już na 8. piętrze i nagle kierownik mówi do robotników. Mam dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą złą.
No.
Dobra jest taka, że zostały nam dwa piętra, a zła, że pomyliłem bloki.
O kurde.
O kurde. No,
Ja cię, dobry gościu.
no.
Mam poczucie humoru.
To było dobre.
Dobra, moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku. Będziemy kończyć. Zapraszam do łapkowania, subskrypcji, komentowania, zadawania pytań.
Najważniejsze.
Żebyś wiedział, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!
Auf Wiedersehen.
Dobra, jestem po krótkim cięciu. Musiałem sobie coś innego zrobić i już jestem.
To kurwa, no, no. Tak jest. No, no.
Ach, już.
Trzymaj się.
Popieram. Psychicznie chory człowiek.
Co wy tej psychiki?
Chłopcy, spokój tam, bo zaraz tam przyjada do was.
Co?
Dawaj.
Ale kiedy wbijasz do Olesna?
No właśnie jutro chciałem, bo ptoku jakieś procenty zawsze miał i chciałem przyjechać na wypicie.
Kurde, mnie nie ma.
Co?
Mnie jutro nie ma.
Kurde, no jak mi przykro.
To czym byś przyjechał? Na rowerze?
No a czym by?
<laughs>
Przecież kurwa, jakbym miał prawo jazdy, to nie autem.
A o której?
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy przyjadę, bo mam robotę w domu.
A co robisz?
No. No, auto muszę jutro umyć i drzewo muszę trochę pociąć, bo żem dawno nie ciął, a tamto już prawie mam porąbane, te pocięte i zaś na nowo muszę ciąć sobie.
A.
No i to mam jutro trochę roboty. Nie wierzę, jakie lagi. O Jezu. Nie wierzę.
To było ciekawe.
Dzięki jebie chyba.
Chyba nie człowiek, psychicznie chory.
Chuj ci pierdolę,
Na jedzenie psychicznie chory człowiek.
I uspokójcie się tam.
Nie pierdolę.
Się będą kłócić dwa i nie powiem co.
<laughs>
<laughs> A ja twój kolega przyjdzie?
O, ale oni...
Chyba nie, nie wiem.
Co tam robisz teraz?
Tankuję akurat do beczki gnojowice.
A,
Po raz trzeci już.
elegancko.
No.
Na jakie pola wywozisz?
Na jedno agregatem tam przejechałem. Chciałem tam coś, chciałem poplon tam zasiać, ale zrezygnowałem potem. Duże pole, to tak mówię, a to coś do jakąś uprawę. Zasieję kukurydzę, akurat by było nakiszone i akurat gnojowice tu wywożę, bo chyba będę tu kukurydzę siał.
Aha.
No. I to wożę tutaj gnojowice. W ogóle na wszystkie pola będę woził gnojowice, bo to jest lepszy poplon wtedy.
No.
Raczej nie trzeba piernicze, poplon, no na poplon też, ale to jest lepszy plon, o, tak to właśnie.
Aha. Ja teraz żniwa robię w lesie.
Mnie to bardzo cieszy.
O.
To tu jest dostępny ten frajer.
Spróbujcie, czy umiecie go dodać. Albo nie, jest dostępny.
No chyba jest.
Ale bo ja go nie widzę, ja mam pod znakiem zapytania. Jest on dostępny czy nie?
Jest.
To... Co?
Już go dodaję.
Nie, stój, bo mnie wyciepnie! Stój!
Dobra. Tego nie dodaję.
Dobra, moi drodzy. Musimy zrobić krótkie cięcie. Muszę dodać Dominika. Poczekajcie chwilę.